Sami, sami. O, jakieś... O, mam jeszcze fejkową kartę kogoś. Ach, jesteśmy. Jesteśmy w wojnie. Jestem rebeliantem, który musi trochę leków ukraść. Ale trzeba zacząć, widzowie, co nie? Trzeba zacząć. No to lecimy. W ogóle tutaj miałem, miałem jakąś zebranie z moim kolegą. Ale nie mam. Dziwne. Trochę sus. Że widzowie, taka ciężka ta gra. No, ciężka, jak oni są pięćdziesiąt ich, a nie jest z jednego. To jest zła drużyna, ja jestem dobrą drużyną. To jest niebezpie... Poke... Poke kick. Poke kick. Poke kick. Poke kick. Gdzie ty? Gdzie ty? Magda Gessler, gdzie ty? Okej, czyli pójdźmy już teraz w lewo, bo inni tam, nie wiem, chyba że zrobili le-, wyłączyli się z gry. Boże, jak się ciągle idzie do wentów, takie lagi. Jeszcze mam czekać pięćdziesiąt godzin, żeby się to naładowało. Dobra, długo mamy czekać? Ojeju, ha. A, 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 a. E, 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 e. Mm, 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 mm. A tutaj jest! Dzień dobry. Przepraszam, prze-, przepra-, przepraszam. Się przewróciłem. Godzilla Master King. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Mm. Mm. A co ja z tym patykiem? Nie. Tym patykiem bio. Bio patyko. Czekaj, jakie my mamy zadania do zrobienia?
Aha. Okej, dobra. A oni tutaj ciągle tutaj stoją. Co? Co? Eee. No idziemy. Czy musimy tak stać jak lelum? Dobra, ja idę. Na wojnę, na wojnę idę. Tylko ja, tylko ja idę na wojnę. On też idzie na wojnę. On też idzie na wojnę. Jupi, on też idzie na wojnę. Nie kasy, bo się skasnę. Cześć. Nie, no jestem w tym najlepszym miejscu. Do kampienia. Wszyscy są tutaj kampią, tam kampią. Jak do, du- do dupy oni są. Kurde. Wszędzie oni kampią, nie da się wyjść. A, jest tylko jedno miejsce. Jest tylko miejsce, jedno miejsce do... Jest tylko jedno miejsce, żeby pójść. Bo jeszcze jest miejsce pójścia tutaj. Dobra, tu pójdziemy. Spokojnie, o wszystkim wiem, naprawdę nie, ale... Teleportne... Jezus, dobrze, że jeszcze oni tutaj nie, nie ma ich. Cześć. Dobra, y... Nie, no nie!